Cześć i czołem, z tej strony Fishu, a to jest mój kolejny odcinek z Mafii. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić misję o nazwie Świetny Interes, czy coś takiego. Także teraz jest cutscenka, na której zakończyliśmy ostatnio odcinek, a więc posłuchajmy jej.
Wait for us here, boys. We'll be back in a little while. When we drive out, follow after us. Then we'll have a shot at the warehouse.
Sure, boss.
Okej, okay, nie ukrywam, że ta misja jest taka dosyć ciężka. No, ale mam nadzieję, że damy radę. Zmniejszę sobie czułość myszki trochę. Raczej powinniśmy dać radę. W porównaniu z poprzednią misją to ta to jest akurat łatwa. Uwierzcie mi, ta jest łatwa. To już tu? Nie, jeszcze na górę. Po schodach. Hmm, tu? Tak, tu. Dobra. I cutscenka.
Hey there, Bill. It's good to see you again.
Hey, Paulie.
These are my partners are good friends. They like the idea of working together. And they also like first-rate whiskey, which yours certainly is.
That it is.
The main thing is that Don Salieri likes it too. And since he's financing the whole deal, here's your first payment for the goods.
Give Mister Salieri my regards. I'm always happy to do business with people like him.
You should be, Bill. You could hit it big with this. If this small delivery works out for us, we'll order a lot more next time.
Take cover!
What's going on?
Jesus, who are they?
Fire! Kill the bastards! Damn!
Okej, wywaliło mi net... Fu, jakiego neta? Wywaliło mi... Yy, komputer? Yy, nie, grę mi wywaliło. Kurde, stoją mi na linii ognia i się cieszą, kurde. W ogóle jakieś lagi mam. F P S-y coraz bardziej mi spadają. A ja nie wiem, o co chodzi.
W ogóle zapewne będę to wstawiał tak mniej więcej z, z czwartku na piątek, więc już dzisiaj chciałbym wam złożyć życzenia na Mikołajki, tam udanych Mikołajek, dużo prezentów w butach i tak dalej. Tylko pamiętajcie, żeby wyczyścić buty, no nie? Nie no, śmieję się. A, tam jeszcze jest. No, tu był. Strzelba, dobra. No, co ty chcesz? Czemu ty nie chcesz mnie przepuścić? Kurde, niepotrzebnie brałem tą pieprzoną strzelbę. Bo ona jest słaba. Kurde, trzynaście H P. A! Jest. W ogóle co to był za dźwięk? A może byś się tak ruszył sam, co? Nie widzisz, że ja tu mam troszkę mało miejsca? Tu nikogo nie ma? Nie ma. Ale tu będą. W ogóle co, co ja mam za lagi? Ja tego nie ogarniam. Chwilę, zobaczymy, czy tam mamy jakieś przejście. O, teraz mam sześćdziesiąt F P S-ów, a zaraz mi spadnie do pięćdziesięciu. Fu, do jakich pięćdziesięciu? Do mniej niż pięćdziesięciu. No, zarypiście, no. Dobra. Czemu ja wyszedłem z tego? Ja pierdzielę. I znowu włazić tu nóż. Dobra. Chodźcie tu.
Jesus Christ, a murder!
Sorry, że tak nic nie mówię, ale no próbuję się skupić trochę. Ała, ty szmato! Z czym do ludzi? Poczekajcie chwilę. Okej, jestem z powrotem. Musiałem na chwilę gdzieś pójść i... I tak mnie zabili, bo i tak miałem mało tam życia. Także wiecie. Sorry, że się nie odzywam, no ale jestem skupiony. No. Wiadomo, o co chodzi. Giń, śmieciu. Przydałaby się trochę apteczka. Teraz nie widzę, czy tam ktoś jest, czy nie ma. To jest sam. Zginął? Zginął. Ała! Aha, to sam strzela. Myślałem, że to do mnie. Nie no, spoko. Mm. Spróbujemy zejść tędy. Zobaczymy, co to da. Tam Pał sam biegnie. Dobra. Suń się, deklu. Nie pamiętam, gdzie była apteczka, bo wiem, że gdzieś na pewno była. No zarypiście, cztery H P. Jeszcze na pewno ja tu gdzieś zginę.
Ech, mówiłem. Szmaciarz się skrył. O Jezu, coś mi się zdaje, że ta misja będzie dosyć długa. Dobra, dawaj tą misję. Gi- What the fuck? Mm, dlaczego oni mi wybuchli samochód? W ogóle to są chyba ludzie Molieriego, czy jakoś tak. A ten co? Biegnie się posuwa do przodu. Co? Co ja gadam? Trafisz ty w końcu? Nie wiem, czy w głowę coś bardziej oni dostają te obrażenia, czy nie. Chyba tak. Nie wiem, ktoś tu jeszcze jest? Chyba jest. Hmm, przeładuj. Czemu, idioto, nie przeładowałeś? Są, jest tu jakaś apteczka może? No niestety nie. To jest, spróbujemy tędy. Co prawda tamtędy jest o wiele, wiele szybciej, no ale... Tu chyba była apteczka, z tego co pamiętam. Tam jeszcze ktoś się chowa. To my przeładujemy. Tak, jest tu apteczka.
Dobra, trzeba się uzdrowić trochę. O, i proszę bardzo, dziewięćdziesiąt siedem H P. E, co ty tu masz? Nie, strzelby nie chcę. To tu miałeś chyba Thompsona. Tak, dokładnie. E, ciśniemy dalej. Hmm, wziąłbym samochód i ich wszystkich tam rozjechał, no ale... Tak za bardzo to nie wiem, czy mi się to opłaca. Super, dwadzieścia H P mi zjadł. A, jeszcze jeden. Zarobiście, że ja muszę za nich całą robotę odwalać. Dobra, trudno, i tak, i tak bym musiał odwalać za nich robotę. Znam życie. Nie ma tu apteczki. Nie ma. Dobra, trudno. Ech, już ponad dziesięć minut nagrywam. Tu mam rozumieć, że nikogo nie ma. Mm. Mogę tego rozbroić? Mogę. Spróbujemy w ten sposób. Zobaczymy, czy to coś da w ogóle. What the fuck? Co się właśnie stało? A, wybuchło. Nie no, spoko. I ciśniemy. What the hell? Seriously? Ja pierdzielę, przerwa. Robię, wrócę, gdy będę w tym samym miejscu. Okej, jesteśmy mniej więcej w tym samym momencie, tylko że z tą różnicą, że teraz próbujemy zejść za pomocą schodów. What the fuck? What the fuck? Co to było?
Cięcie. Dobra, jestem mniej więcej w tym momencie, w którym, że tak powiem, przegraliśmy. Aha, to jest zwykły Thompson. Bo to chyba w dwójce jest ten drugi taki Thompson. Z tym takim zwykłym tym magazynkiem. A nie, to jeszcze nie jest to miejsce. Ktoś tu będzie w ogóle? W ogóle ja już chyba tą, tą część misji przechodzę już trzeci raz. Mam nadzieję, że chociaż tym razem pieprzonym mi się uda. Nie biegnij tam, idioto, chodź tu! Ja pierdzielę. Ja pierdzielę! No kuźwa, ja nie wierzę. Co to za debil? Przerwa.